Halo, halo! Dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Gonis i prowadzę spotkania każdy wtorek i piątek z uśmiechem przez życie na początek tradycyjnie z książeczki Kocham Cię na każdy dzień welsimu. Ponoć przeciwieństwa przyciągają się. I ja jednak uważam, że podobne przyciąga podobne, w tym cała nadzieja na trwałość w związku. I teraz weźmiemy z książeczki złotej. O, klarka, witaj! Witaj, witaj! Z książeczki Odważ się żyć odważnie. Pojawiają się w historii świata jak rozbłyskające światłem komety. Bohaterowie i bohaterki, ci, co samotnie stawiali czoło wszelkim przeciwnościom, ci, którzy woleli raczej znieść prześladowania niż stracić przyjaciół, ci, co nie zważali na niebezpieczeństwo, Wyratować innych. Świat istnieje dzięki odwadze tych niezliczonych milionów, nieznanych dusz, których męstwo trwa dłużej niż wojny czy epidemie, żałoba, porażki czy cierpienie. To oni dają następnym pokoleniom życie i nadzieję. I teraz zobaczymy, co tam. Ja mam dzisiaj nowe przesłania. Jeszcze weźmiemy medytacje leczące. Dusze, jak Klarka może być to tło? Nie za ciemne? Dzisiaj będziemy mieli pomyślność. Jestem świadoma dobrobytu. Zawsze mam wszystko, czego potrzebuję. Odziedziczyłam wielkie bogactwo. Miłość w moim własnym sercu. Im więcej dzielę się tym skarbem z innymi, tym staję się bogatsza. Pomyślność zaczyna się od pogodzenia się ze sobą. Nieważne, ile mam pieniędzy, jeżeli nie czuję się dobrze we własnej skórze, nie mogą tak naprawdę cieszyć się żadną sumą pieniędzy. Dom, Samochód, ubrania, przyjaciele i konto bankowe to jedynie odzwierciedlenie moich myśli o sobie. I niezależnie od tego, gdzie jestem lub co się dzieje, potrafię je zmienić. Prawdziwej pomyślności nigdy nie zapewni nam żadna suma pieniędzy. Pomyślność to stan umysłu. Mój umysł jest otwarty na przyjęcie powodzenia. Co dzień rozpuścieram szeroko ramiona i mówię, jestem otwarta, gotowa na przyjęcie całego dobra i obfitości we wszechświecie. O, jak Was przybyło! Witaj Anna, witaj Jolu, aż jeszcze zobaczymy bo jakiś czas nie było już recepty na piękne życie naszej Tereski synaradki. co tam od niej będziemy. Dziennik podróży, co za rogu się wynurzy, gdzie droga prowadzi, kto komu to radzi. Słuchaj wszystkiego, lecz idź swoją drogą, tą, którą dusza i serce prowadzi. Tam, gdzie dusza radzi. Poczuj sobie kolory tęczy, żyd, Życzę też światła jasnego, uzdrowiającego. Jolcia pisze, ale kolorowo. No, tak sobie. Jest i z nami Monika. Miłość, witaj, Monika. Tak, zachciało mi się zmienić tło. Nie wiem, czy nie jest za ciemne, ale chyba tak dla odmiany damy. I teraz co? Mam nowe piękne karty Archanioła Michała. Są to piękne karty, takie małe boki, piękne złote. Tak, to są nowe. Ja mam jeszcze gdzieś jedne i jeszcze mam niebiańskie przesłania aniołów. To są nowe, które przyszły, co wtedy nie miałam. No i jeżeli ktoś ma dzisiaj, dzisiaj pytanie, to, to są te karty. Anielska odpowiedź. To jest, jak sobie pomyśli ktoś tam pytanie i, i napisze, że dla niego potrzebna jest odpowiedź, to wyciągnę tą odpowiedź. A więc zaczynamy od klarki naszej. Nasza klarka i to przesłanie piękne, nowe. Już czas wyjść z niezdrowej sytuacji. Moja modlitwa, Archaniele Michale, na których częściach mojego życia powinienem się skupić teraz najbardziej. Dziękuję Ci za to, że pomagasz mi słyszeć Twoje odpowiedzi i dajesz odwagę do rozpoczęcia ustrawiających zmian w moim życiu. Ładna. Ładne, nie? I kryształową kartę dla karki. Diament. Wow. Poszanowanie własnej wartości. Jesteś cennym klejnotem Boga. To dla Ciebie, Klarko. I teraz też nowe. To ja pokazywałam anielskie przesłania aniołów. Archanioł Maria. Jest dzieciątkiem. Otwórz swoje serce ze współczuciem. Otaczaj innych miłością. I inspiracja Ewy dla ciebie, Bardziu. Największym darem, jaki masz dla wszechświata, jest bycie możliwie najlepszym człowiekiem. I przesłanie od Twojej duszy, Clarko. Karta Anioła Stróża. Twoi opiekunowie są przy Tobie. Poproś ich o pomoc, a będzie Ci ona dana. To klarciu dla Ciebie. I tuż po klarcy przybyła Anena Nasza. A więc wyciągamy tą... Ja tak zapominam. Aha, to są przesłania Archanioła Michała. Dla Ani miej oczy szeroko otwarte na cel. Moja modlitwa, dziękuję Ci Archaniele Michale za pomoc w skupieniu się na wewnętrznych wizjach i zamiarach. Proszę o Twoje wskazówki w uwalnianiu obaw lub wątpliwości i przekazanie pewności siebie i odwagi. Do podejmowania działań w kierunku uświadamiania sobie własnych snów. Ładne są te przesłania. Jest tak trochę czytania, ale ładne. I kryształowa karta dla ciebie, Anio. Złoto, tu diament, tu złoto, ale klucze piękne. Boska interwencja. Bóg zsyła cuda aby odpowiedzieć na sztere modlitwy. I inspiracja Ewy Folley dla Ciebie, Anio. W jaki sposób możesz okazać dzisiaj komuś miłość? I przesłanie anielskie. Archanioł Mariel, manifestuj dla najwyższego dobra. Pracuj z czystą miłością. I przesłanie od Twojej duszy, Aniu. Karta przyjaciela. Poznasz osobę, która stanie się Twoim prawdziwym przyjacielem serca. I teraz jest Jolcia, Magdziasz. Jolciu, dla Ciebie przesłanie od Archanioła. Michała dla Joli Magdziarz. Polegaj na Bogu i Aniołach. Moja modlitwa, dobry Boże i Aniołowie, powierzam Wam i opisz tu Jolciu sytuację całościową. Zobaczyłam, zboczyłam z drogi, więc spraw, aby Boże cuda <coughs> pobłogosławiły. Wszystko i wszystkich, których ta sytuacja dotyczy. I, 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 i kryształowa karta, muszę się nauczyć tego nowego, cianit Znajdź czas na zadbanie o siebie. Dbanie o siebie jest obecnie niezbędne. Słyszysz Joldziu i przesłanie, odpowiedź aniołów, Archanioł Zariel. Dawaj i przyjmuj miłość, przestrzegaj duchowych praw. Inspiracja Ewy Folej dla Joli. Śmiech uwalnia od bólu i choroby. Śmiej się często głośno. Serdecznie. Najlepiej samego siebie. Jolciu, o ile sobie dobrze przypominam, to ty już miałaś tą kartę. Śmiech uwalnia od bólu i choroby. I przesłanie od twojej duszy, Jolu, karta a karty. Jesteś ziarnem nowego świata. Świat ten stanie się twoją rzeczywistością. To jest odpowiedź, dlaczego płakałaś, Jolu. Zobacz, jak tu mądrość przychodzi poprzez przesłania. Przeczytam ci jeszcze raz to przesłanie, żebyś dobrze zapamiętała. Płacz oczyszcza. Płacz jest cudowną częścią procesu, w którym jesteśmy. Płacz pomaga uwolnić. Jesteś ziarnem, Jola, słuchaj właśnie. Jesteś ziarnem nowego świata. Świat ten stanie się twoją rzeczywistością. A ja ci odpowiadam, że dlatego płakałeś. Ze wzruszenia. I teraz jest Monika Miłość. Przesłanie Archanioła Michała dla Moniki Miłość. Pozbądź się strachu natychmiast. Moja modlitwa Archaniele Michale. Proszę Cię, pozwól mi poczuć się bezpieczną oraz godną Twojego przewodnictwa. Dziękuję za uczyszczenie mnie z ciężkich, trujących i toksycznych myśli lub uczuć, które wynikają z ego. Bardzo ładne te modlitwy są. Karta kryształowa dla Moniki. Kryształ górski. Pozwól sobie odczuwać wszystkie emocje. Całe twoje tęczowe spektrum uczuć przesyła ważne wskazówki. I anielskie przesłania. Archanioł Zatkiel. Nadszedł czas transformacji. Nieś fioletowy płomień. Inspiracja Ewy Wolej dla Ciebie, Moniko. Nie ma takiej rzeczy, która kiedykolwiek przytrafiłaby się Tobie, komuś innemu, której nie można by przebaczyć. Dosyć mocne, Moniko, przesłania. Warto się pochylić nad tym. I przesłanie od Twojej duszy karta transformacji. Zmierzysz się ze swoim cieniem. Aby przetransformować go w światło, mam dobrą nowinę, kochani. Dziś rozmawiałam z panem Bernatowiczem i już pytał wszystko: hotel już zarezerwowałam. Także powiedział, że potrzebuje jeszcze dwa dni, żeby tam temat i tak dalej. Także kto się cieszy. Że będzie z nami pan Wernatowicz, bo ja się cieszę bardzo. Będą bardzo, bardzo wysoko ludzie. Będzie Darek Michalik, z którym prowadzę rozmowy. Jak wiecie, mówię o tych, którzy mają kontakty takie otwarte z istotami, to naszymi braćmi, bo mówią na nich uf o Tak naprawdę to są nasi bracia żyjący w innej częstotliwości. A więc na no, 99,9% dobra nowina dla mnie, pewnie dla wielu z Was, że Pan Bernatowicz zawita z cudownym wykładem. Także tu już się z Wami tym dzielę, tą dobrą nowiną. Mklarka pisze na czasie i jest z nami Gabriela. Witaj Gabrysiu i przesłanie od Archanioła Michała na Gabrieli. Ja chciałam Wam przypomnieć, że kto kupuje w marcu bilety, to zostaną rozlosowane nagrody przez Małgosię Lorenz i to są te kompozycje permakultury, te mikroorganizmy jeżeli ktoś ma ogródek a jeżeli nie to może w domu użyć do kwiatów czy na balkonie tam do warzyw, także będą trzy rozlosowane dla tych, którzy kupią bilety w marcu i przypominam, że w marcu jeszcze kosztują 90 zł a więc korzystajcie z tego Gabrysiu zrób rachunek sumienia Moja modlitwa, Archaniele Michale, aniele odwagi i pewności siebie, zwracam się do Ciebie, Obdarz mnie swą siłą, pozwól mi przyznać się do siebie, mojego życia oraz mojego boskiego celu. Proszę prowadź mnie pewnie tak, abym całkowicie otworzył moje serce na wszelkie doświadczenia. I kryształowa karta dla ciebie, Gabrysiu. Cytryn. Zbyteczne zmartwienia. Uwolnij się od ciężaru zmartwień, oddając je Bogu w celu uzdrowienia i znalezienia rozwiązań. I przesłanie anielskie dla Gabrysi. Lord, wywysil. Przyjmij i wyślij uzdrowienie. Jesteś istotą wszechświata. Inspiracja Ewy wolej dla Gabrysi. Zważaj, o co prosisz. Naprawdę możesz to otrzymać. To tak jak ja chciałam, żeby pan Bernadowicz przyjechał na naszą konferencję. I tak, jak powiedziałam, na 99,9% potrzebuję jeszcze dwa dni, mi dzisiaj powiedział, żeby to wszystko mi przekazać. Także ja się cieszę bardzo, bardzo się cieszę tym eventem. Jak już Wam mówiłam, podczas tego eventu coś ważnego się wydarzy, i nie tylko dla tych, którzy będą na tej konferencji, ale ma, moim poczuciu, tak wysokowibracyjne istoty, jak się zbiorą, to, to coś dobrego się zadzieje. I przesłanie Gabrysiu od twojej duszy. Karta perspektywy. Patrząc na wszystko z boku, zawsze dojrzysz prawdę, nawet jeśli była ukryta. I teraz jeszcze jest Vega. 555. Oj Orion jest. Witaj Orionie, witaj witaj. No, przekazuje dobre wieści na 99,9%. Pewnie słyszysz. Pan Bernatowicz będzie w Bolesławcu na naszej konferencji. Już dziś rozmawialiśmy o szczegółach. Zarezerwowałam pokój w hotelu. A więc będzie prawdopodobnie od początku, bo przyjedzie w piątek. Także. Ja się cieszę, a wy się cieszycie? Kto będzie? Kto będzie z was tutaj, yy, którzy jesteście na yy, na y, tym na Lejfiku? Kto z was się wybiera na konferencję do Bolesławca? Konferencję Świadomego Życia i Zdrowia. I teraz jest dla Wegi. Przesłanie Archanioła Michała. Nowy początek i świeży start. Moja modlitwa. Dziękuję za dostarczanie nowych możliwości i oferowanie wsparcia oraz za pomoc w uwalnianiu i uzdrawianiu przeszłości. Obdasz mnie zaufaniem, kiedy doświadczam życiowych zmian. Karta kryształowa dla Ciebie, Wega. Jadeit. Zdrowie. Czas na odzyskanie zdrowia i dobrego samopoczucia. Przesłanie anielskie. Archanioł Uriel, wejdź w harmonię i równowagę. Użyj swojej mocy dla pokoju. Inspiracja Ewy Foley dla Ciebie, wega. Wszystko, co kochasz, jest znakiem Twojej jaźni, wskazującą Ci drogę ustępowania. I przesłanie od Twojej duszy. Karta nowej drogi. Otworzą się dla Ciebie nowe drzwi. Skorzystaj z tej szansy, zostawiając stare za sobą. I Orion dla Ciebie przesłanie. Weźmiemy, mam, mam nowe, ciebie ją początku nie było. Czytam nowe, bo dostałam kolejne, nie miałam wtedy. Kiedy rozpakować, więc czytam dziś nowe. Monika miłość pisze piękne podziękowania, proszę bardzo. Ar przesłanie od Archanioła Michała dla ciebie, Orion. Bierz pod uwagę swoje sny. Moja modlitwa, dziękuję Ci za otulenie w łóżku i pomoc w cierpieniu radości ze wspaniałego, relaksującego nocnego snu. Archaniele, Michale, zaprosiłem Cię do moich snów jako nauczyciela, przewodnika i uzdrowiciela. Proszę pozwól mi zrozumieć i tutaj powiedz sobie, jaką sytuację. Proszę pozwól mi zrozumieć i pomyśl sobie, co duchowo i udziel mi porady. To jest od Archanioła Michała dla Ciebie, Orionie. I Karta kryształowa dla ciebie. Oczyszczenie i detoksykacja. Nadszedł czas, by uwolnić fizyczne i energetyczne toksyny z Twojego życia. i No, ja już od juterka wchodzę na jedzonko, bo od 20 marca, kto ma życzenie, bo ponownie 20 marca, ruszamy z grupowym detoksem. Iwonka z Niemiec, z Kilonii wytrwała ze mną do tego czasu, ale już pomału schodzimy, żeby tak, to znaczy, jeżeli właśnie pytam, Ani Mazurczyk, czy ja mam wychodzić jakoś z tego, ona mówi, nie musisz, przecież to jest jedzenie, bo ja do, do, dożywiona jestem, nie, z sokiem, no Chlorella też ma masę elementów, tylko detoksyfikuje, nie? Także, tak jak na przykład po doktor Dąbrowskiej trzeba było wychodzić, tak tu mówi nie. Także mam, mam nowe wieści. I teraz, Orionie, dla ciebie przesłanie od aniołów. Serafin, serafisa. Zrelaksuj się i otwórz na źródło. Miej otwarte serce. I inspiracja Ewy Folej dla ciebie, Orionie. Jeżeli jedna osoba to osiągnęła, Ty też możesz to zrobić. A jeżeli nie, to dlaczego? I przesłanie od Twojej duszy, Orionie. Karta Słońca. Ale Ty jesteś lwem, tak? Ja dobrze pamiętam, więc planetą Twoją jest Słońce, więc masz kartę Słońca. Bardzo ładną zresztą. Ten dzień przyniesie Ci promienne słońce i radość. A więc, kochani, czy ktoś jeszcze? Tak, Orionie, chodzi o Bolesławiec. Już mnie dzisiaj pan Bernatowicz pytał, gdzie to jest ten Bolesławiec. No trochę daleko, tam sobie posprawdza, dlatego przyjedzie w piątek, więc ma rezerwację hotelu od piątku. Tak, 15 czerwca, konferencja świadomego życia i zdrowia. Tutaj są dwa filmiki z moimi informacjami, może ja jeszcze się. Włączę tylko pan Bernatowicz ma chyba o 20. Może jutro się włączę i przypomnę, bo dam do grafika plakat, żeby po, tak jak tamtym tym razem, żeby nazwiska prelegentów. Także no, powiem wam, że nie tylko ja, bo z, Prze z Szymonem z Polankiewiczymy, Elo, miałam tutaj live. To jak mówimy o tym, to każdy czuje dreszcze aż do ziemi, więc wiecie. Oprócz tych, którzy będą, to będą nas innych wymiarów ob ob oglądali, będą z nami po prostu. O tak. I jeżeli ktoś z was był, jak ja miałam live z Dagmarą i ja do niej mówiłam, że oni się jakoś ze mną nie kontaktują, a już ona mi mówiła, że ja też jestem z tej rodziny Nazwijmy to tak, ja to wiedziałam i czułam. od 1994 roku od obejrzenia filmu Kroniki Majera, ja wiedziałam, że to jest prawda. Dla mnie to, a to w tamtych latach wiecie, nie było internetu. To była kaseta wideo. Więc dla mnie to było takie oczywistość, to była ta pamięć, nie? Także, wiecie, 120 istot takich miejsc jest dla tych ludzi. Ale. Będzie nas znacznie więcej. I zaczęłam mówić o Lejfiku z Dagmarą. I ja im mówię, że oni się ze mną coś nie kontaktują. I wielu z Was usłyszało, ale to było tylko u mnie, Dagmar nie było, że było takie krrr. Ja to słyszałam tak jak prąd nieraz, wiecie, krrr. skrzeczy, to takie coś było. Więc ja już mam to po raz trzeci z panem Bernatowiczem. dwa razy, jak miałam audycję, to. Były, najpierw duszek sobie gwizdał, a później drzwi się wyraźnie otworzyły. Te drzwi skrzypnęły. No, pan Bernardowicz mówi, że pewnie drzwi na nowego. Też mam takie poczucie, co to będzie, nie wiem. Ale dużo się u mnie dzieje dobrego, dużo takich transformujących rzeczy i ten, ten detoks zielonkowy bardzo pomógł mi wzrosnąć. Polecam wam z całego serca, bo to jest żywność wysokowibracyjna. Taki Ania miała wykład w Bolesławcu, jak przyjechała po raz pierwszy. Żywność wysokowibracyjna. I ona mówiła o zielonkach wtedy. To już było kilka lat temu. Więc rzeczywiście, jak się weźmiecie i chcecie podnieść wibracje, to zielonki pomogą wam to zrobić. Jeżeli macie jakieś transformacje, chcecie pomóc ciału na tym detoksie, Przytomność umysłu, jasność, energia. No, po prostu brakuje słów, nie? A jest z nami Cornelia Flauder. Witaj, Cornelio, Jeszcze wyciągniemy dla Corneli. przesłanie Archanioła Michała. Osoba, o którą pytasz, jest godna zaufania. Moja modlitwa. Dziękuję Ci za pomoc. Podtrzymywaniu mojej wiary w to, że potrafię otworzyć szczerze serce w związkach. Jestem wdzięczna za opiekę oraz gwarancję, że otaczają mnie tylko ludzie godni zaufania. Karta kryształowa dla ciebie, Cornelio. Czaroid, duchowa ochrona. Jesteś strzeżona i chroniona fizycznie, emocjonalnie i energetycznie. Piękne przesłanie. I e, od aniołów przesłanie. Serafin, Serafina, bądź ambasadorem ziemi. Zbuduj swój most do źródła. Inspiracja Ewy Folej. Zaczynaj. Na co jeszcze czekasz? I przesłanie od Twojej duszy, Cornelia. Karta kreacji. Przestrzeń maluje dla ciebie najpiękniejsze obrazy przyszłości. Piękne te przesłania. Dziękuję Ci, kochani, że byliście ze mną. Że zapraszam w piątek na spotkanie. Dziś, jak wiecie, musiałam przełożyć godzinę, bo miałam szkolenie z Zielonek. Właśnie było to międzynarodowe szkolenie z właścicielami, ponieważ Zielonki weszły do Niemiec i Austrii. Czyli są Czechy, Słowacja, Polska, Węgry i teraz Niemcy i Austria, już sześć krajów, gdzie można kupić bez problemu zieloną żywność. Szykują się też na Anglię, także roztaczajmy to, co wszystko co jest piękne i z zielenią tą związane i ze zdrowiem. Pamiętajmy o tym, dzielmy się, jeżeli to używacie i to Wam służy. Dzielcie się tym, bo tylu ludzi cierpi a to naprawdę jest pomocne. Robiąc taki detoks, można cofnąć sobie niesamowite dolegliwości. Ja czułam, gdzie mi pracuje, co tam starego jeszcze wyrzuca. Przytulam, kochani, do piąteczku. Dziękuję, że byliście ze mną. I love you, pa. I spotykamy się u pana Bernadowicza od 20. O, już startują. Miłego wieczoru i dla ciebie, Wega, miłego. I Klarka dziękuję, Zosiu wszystkim. Buziaki wielkie i do zobaczenia u pana Bernatowicza, kto tam będzie przytulany.